Zadanie 14. Suma pierwszego i szóstego wyrazu pewnego ciągu arytmetycznego jest równa 13. Wynika stąd, że suma trzeciego i czwartego wyrazu jest równa. No to zapiszmy to, co jest podane w poleceniu, czyli suma, czyli wynik dodawania pierwszego wyrazu i szóstego wyrazu jest równa 13 i nas pytają, ile wynosi suma trzeciego i czwartego wyrazu, czyli nas pytają, ile wynosi A3 plus A4. No to tak, mamy dwie niewiadome, a jedno równanie, czyli już widzimy na dzień dobry, że powinna być jedna niewiadoma. Za dużo niewiadomych jest w jednym równaniu, więc albo musimy ułożyć drugie równanie z tymi samymi dwiema niewiadomymi, albo musimy to jakoś przekształcić. Więc co tu możemy zapisać? A1 możemy przepisać, a A6 to jest również A1, ale wtedy trzeba do tego dodać 5 różnic, bo jesteśmy w ciągu arytmetycznym i korzystamy ze wzoru ogólnego na dowolny wyraz ciągu arytmetycznego i to jest pierwszy wyraz plus n-1 razy różnica, czyli jeżeli my mamy szósty wyraz, na przykład jeżeli mamy A6, no to szósty wyraz to jest to samo co pierwszy wyraz plus jedną różnicę musimy odjąć od szóstki, czyli 5 różnic. Mamy 6 odjąć 1, czyli 5 różnic. I to sobie właśnie podstawiliśmy. I dzięki temu mamy już 2a1 plus 5r. I teraz uczeń powinien zauważyć, że trzeci i czwarty wyraz też można rozpisać. Czyli tak, trzeci wyraz z tego samego wzoru ogólnego dla ciągu arytmetycznego, czyli to jest pierwszy wyraz plus dwie różnice, a czwarty wyraz to jest też pierwszy wyraz, ale 4 odjąć 1 to jest 3 różnice. Czyli 3 plus 1 jest 4, 2 plus 1 jest 3. Czyli ta suma tych cyfr musi być zawsze taka sama jak tutaj te indeksy dolne. Równa się i o to nas pytają. Czyli razem widzimy, mamy dwa pierwsze wyrazy plus 5 różnic. A tutaj zobaczmy, mamy to samo. 2a1 plus 5 różnic. Czyli suma pierwszego i szóstego wynosi tyle samo, co suma trzeciego i czwartego, bo tutaj też mamy 2a1 i 5 różnic, więc podstawiamy. Wyprowadziliśmy sobie takie wyrażenie, że dwie sztuki pierwszego wyrazu plus 5 różnic daje nam 13, więc znamy odpowiedź na to pytanie. Odpowiedź A.